No i czy to nie jest fajny widok? No zobaczcie to. Tu pod słońce może kiepsko widać, ale ja coś też już znalazł miejsce na kocim drapaku. Mhm. Jest koteczek, jest kochany. W dżungli. No siedź ty sobie, on chce zaraz przyjść się łasić. No jest kotulek, jest. Ojeju, jeju. Ojejku, jeju. Ojejku, jeju. Hej. Hej, hej, kochani. U nas dzisiaj wiosna i ciepło jest, chociaż wieje wiatr. Ja sobie dzisiaj założyłam futro na mikrofon, więc mam nadzieję, że tego wiatru nie będzie słychać. A my z Toficzkiem idziemy spacerkiem do rodziców. O, i słoneczko. Hmm, pójdziemy teraz w tą stronę, to nie będziecie nas dobrze widzieć. No ale co zrobić? Kierunków się nie zmieni, bo idziemy pod słońce i może nie będzie tak fajnie, ale za to słychać przynajmniej. Mam nadzieję, że słychać i że wiatru w tej chwili nie słychać, <laughs> ale się plączę, bo w końcu raz mi się udało założyć futro na mikrofon i zobaczymy, czy zda egzamin. Także my sobie tu pospacerujemy. Jeszcze na pewno trochę po ogrodzie pochodzimy u, u mamuni, bo pogoda jest naprawdę piękna. Wystarczy mieć czapkę na uszach Szalik na szyi i można oddychać świeżym powietrzem. Ciekawe, czy nas mrozy znowu dopadną w lutym, w styczniu może. Więc trzeba się cieszyć dzisiejszą pogodą, która jest naprawdę wiosenna. Zobaczcie, jak jest pięknie. Jakie niebo. Zupełnie bez chmurki. Słyszycie te ptaki? One też się cieszą, że słońce świeci. Monia zainspirowała mnie do tego, żeby sprawdzić, czy na ogrodzie coś wychodzi. Ja jestem dzisiaj, teraz jestem już u rodziców. No i zobaczcie, faktycznie wychodzi. Zobaczcie, to są żonkile. I za chwilę przyjdzie mróz i będzie problem. A one sobie normalnie tutaj robią wiosnę i się wcale nie dziwię, bo jest tak ciepło, a jutro ma być jeszcze cieplej. No biegaj, Topiczek, biegaj. Biegaj sobie, biegaj. Czek! Finiuś! No gdzie biegają pieski? Wiosna w końcówce grudnia. Już prawie styczeń, a tu ptaki świergolą w ogrodzie, na drzewach. No, najlepsze dla przyrody to to nie jest, bo yy, trochę niektóre pączki mogą się podpędzić, a potem przyjdzie mróz i może być różnie. Może być różnie. Ale żeby, ja wam pokażę, żeby końcówka grudnia i tak było, zobaczcie, zielono. No to są jednak rośliny zielone. O.
Aż się wierzyć nie chcę. Przecież normalnie zielone listka można urwać. O, to jest końcówka grudnia. Zmienia nam się klimat. Zmienia nam się, zmienia nam się klimat, nie ma co. Ciekawe, kiedyś jak nasze wnuki będą w naszym wieku, to będą opowiadały swoim wnukom. I jak babcia była mała, to zimą leżał śnieg. O. <laughs> A one nie będą wiedziały, o czym, o czym oni mówią. Jaki śnieg? <laughs> Okej. Nic. Jeszcze chwilę spacerku i idę do mamuni na kawkę, bo jak wchodziłam na podwórze, to tata był po drzewo i na pewno już mamuni powiedział, że ja jestem. I ona się zastanawia, co ja tak długo <laughs> robię. Ale powietrze jest super, takie och, można wystawić twarz do słońca i się delektować. I ten wiatr nawet, powiem wam, nie jest zimny. Chociaż jakbym nie miała czapki, to by mi w pewno w uszy nawiało, więc i tak trzeba się zabezpieczyć przed zimnem, przed wiatrem. Bo jak na tą y, porę roku, to powiedziałabym, że wręcz tropiki. Jak mi się, słuchajcie, podobają te podusie mchu, takie malutkie. To jest taka e, stara betonowa płyta i one na tej płycie wyglądają przepięknie. Przyroda jest piękna, czasami nie warto za wiele ingerować. O, tak sobie myślałam, że się zastanawiasz, gdzie ja jestem tak długo.
Nie, ja w ogóle nie wiedziałam, że ty przyjechałaś.
<laughs> No.
Tymczasem nie, bo zobacz, jak wyglądam.
No pięknie wyglądasz. Wszyscy mówią, że wyglądasz pięknie.
O, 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 o.
Też macie tak, że naszykowaliście, napiekliście i to wszystko jeszcze tyle zostało. Ale nic to, bo pierniczki i ciasteczka mogą poleżeć dłużej. Jedyne, co trzeba zjeść, to na pewno to.
I, i taki właśnie piękny błysk naszej cery, więc ja uwielbiam ten zestaw. Właśnie od rana, słuchajcie, Lumi razem z Boostem robi świetną robotę. Serdecznie Was naprawdę zachęcam.
Są też zestawy, słuchajcie, gdzie zakupując, zakupując jeden produkt, drugi macie gratis. Pytajcie Agnieszkę, proszę naprawdę o, o promocję, przepraszam, o cennik, bo jest naprawdę fantastyczny do końca tego roku jeszcze właśnie fajna promocja jest, więc serdecznie Was zapraszam do tego i kochani, życzę Wam miłego wieczoru, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia, pa pa!
Moja Andzia przy pracy.
A!
<laughs> Także to jest praca, którą można wykonywać wszędzie i o każdej porze dnia i nocy.
Tak. I nocy.
<laughs>
Tak jest. Wtedy, kiedy mam czas, mogę sobie właśnie tak fajnie to wszystko zorganizować. I czy jestem u mamy w Polsce, czy jestem u siebie w domku w Niemczech, czy nawet jak jestem, słuchajcie, na wakacjach, też cały czas mam kontakt z moimi klientami, z moimi partnerami biznesowymi. To jest mega fajne właśnie, że nie muszę się w niczym ograniczać, więc y, lubię to, co robię.
A teraz zobaczcie, czemu mi się trzęsły ręce. Bo te dwie dziewczyny skakały po mnie. I dlatego obraz się trząsł. Czas tak szybko przeleciał, że y, jutro muszę już y, koniecznie zabrać się za moje kwiaty, które no różnie przechodzą zimę. Zobaczcie, tutaj się coś dzieje i będę musiała, nie wiem, czy ten liść obciąć cały, żeby to się nie siało dalej, czy coś. No, jutro się muszę koniecznie za kwiaty wziąć. I muszę sobie dobrze rozplanować dzień, bo to nie będzie jedyna rzecz, którą mam do zrobienia. Ach. Choinka jeszcze cieszy oko, więc póki cieszy, będzie tłem do mojego filmu. Anula pracuje dalej, a ja skoro trzeba zjeść, to sobie <laughs> będę jadła. E, słuchajcie, e, dzień mi dzisiaj przeszedł tak, że jakoś tak się śliskałam. Nie zrobiłam nic konkretnego oprócz ugotowania obiadu. E, no, oczywiście byłam u mamuni i tam spotkałyśmy się z Anulą, która też pozałatwiała swoje sprawy i zajechała do babci i teraz wróciłyśmy do domu, jest już wieczór. Słuchajcie, mam takie postanowienia, że muszę sobie bardziej zorganizować dzień. I e, właśnie muszę zlokalizować, bo kupiłam sobie już na ten rok e, planer, taki wiecie, kalendarz. I e, muszę się naprawdę e, lepiej zorganizować, bo Jak się chce robić dużo rzeczy, w sensie, no ja tutaj chcę prowadzić kanał, chcę, żeby był atrakcyjny, chcę, żeby się coś na nim działo i oprócz tego mam jeden w głowie taki projekt, który jest moim priorytetem, żeby to zrobić w tym roku. Ale nie będę na razie głośno mówić, bo wiecie, czasami plany planami, a rzeczywistość sprowadza nas do parteru i wiecie, jak to jest. Ale yy, tak sobie właśnie myślę, że chcę się trochę bardziej zorganizować. Ym, chcę po prostu, wiecie, ja z planowaniem to ja jestem na bakier. Yy, jak ja mam coś zaplanować na drugi dzień, to jest maks. A tym razem chciałabym sobie zrobić taki trochę y, y, długoterminowy jakiś, no długo, no długo, dla mnie dwa dni to już jest długo, no ale y, taki troszeczkę dalszy y, czas na właśnie na planowanie. I tak jak każdy na nowy rok ma jakieś postanowienia, tym, tym razem ja zazwyczaj nie mam, bo y, no nie jestem osobą, która jakoś jest specjalnie systematyczna, ale mm, bardzo chcę się zmobilizować. Bardzo się chcę zmobilizować, zaplanować coś i doprowadzić to do końca. Udało mi się, yy, wydaje mi się dla mnie sukcesem poprowadzić ten kanał przez rok i yy, nie zamierzam poprzestać na tym, ale chcę wprowadzić jeszcze coś yy, dodatkowego, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się to udało. No i, yy, i muszę sobie stawiać yy, takie, takie małe zadania, które będę sobie mogła odhaczać, bo wydaje mi się, że to jest yy, bardziej tak, tak mobilizująco działa, niż z, yy, zaplanować sobie coś wielkiego, widzieć przed sobą ogrom pracy, ogrom zaangażowania, jeszcze czegoś, co nie rozumiesz, nie wiesz, czego się musisz od podstaw nauczyć, to, to, to tak potem trochę przerasta. A ja stwierdziłam, że ja sobie będę jakby tak planowała małe kroki. Małe kroki. Teraz to, teraz to, teraz to. I odhaczanie tych małych kroków e, będzie mi dawało taką satysfakcję, że, że udało się zrobić to, co zaplanowałam. I będzie mnie mobilizowało do tego, żeby zrobić ten następny krok, który będzie mnie przybliżał do tego, co sobie zaplanowałam. Może gadam teraz trochę mętniej na okrągło, a wy z tego nic nie rozumiecie.
Ale to można, każdy może przełożyć to na, na swoje życie i mm, ja tak myślę właśnie, że jeżeli y, ktoś ma jakiś y, cel, jakieś postanowienie na nowy rok, to nie może sobie stawiać za wysoko poprzeczki, bo to się nie uda. Do tej wysoko postawionej poprzeczki muszą prowadzić małe schodki, które z każdym stopniem przybliżają nas do tego, co tam nas do góry czeka, na co żeśmy sobie, co żeśmy sobie założyły, założyli. Więc trzymajcie kciuki, żeby mi się dobrze po tych schodach szło. <laughs> A ja będę trzymała za Was. Mam nadzieję, że yy, będziecie przy mnie, bo ja widzę po komentarzach, że yy, bardzo lubicie przebywać ze mną, lubicie spędzać ze mną czas, pić kawusie i yy, słuchać, co Bonia tam papla. Czasem coś papla, czasem coś maluje, czasem coś szyje, rysuje. <laughs> I to się za wiele nie zmieni w tym roku. Na pewno będziemy robić te wszystkie rzeczy. Na pewno też obiecałam, wiem i wiele osób z Was czeka na szycie broszki z koralików, tych mini koralików, bo samą mnie już ciągnie tak w tą stronę, żeby to właśnie zrobić. I mam jeszcze całe mnóstwo innych planów. Więc ten rok trzeba sobie założyć, że będzie ciekawy i ekscytujący. Na pewno nie będzie łatwy, bo to nam już zafundował ktoś inny, że, że, będzie, że nie będzie łatwy, ale nie możemy usiąść i płakać, tylko musimy jakoś dalej żyć. Z uśmiechem żyje się nam lepiej, więc planujmy sobie rzeczy drobne, sprawiajmy sobie tym radość, planujmy sobie rzeczy, które nas cieszą, które nas jakoś tak popychają do przodu, które ułatwiają nam życie, które, nie wiem, być może jakieś drobne rzeczy, które pozwolą nam lepiej żyć w tych trudnych czasach. Z niektórymi sprawami trzeba będzie się uwstecznić trochę do tych czasów, gdzie człowiek sam dla siebie potrafił zrobić wiele rzeczy, żeby nie musieć tego kupić za drogie pieniądze. I na pewno też będziemy takie rzeczy robić w tym roku, począwszy o, od przetworów, przez szycie, jakieś robótki, jakieś drobne rzeczy, które możemy potem dać komuś w prezencie i nie trzeba kupować prezentu, albo nawet y, zrobić to za jakąś drobną opłatą dla kogoś. Y, Będziemy na pewno ciekawie spędzać czas. Yy, dzisiejszy dzień mi tak szybko przeleciał, już to mówiłam, yy, yy, ale był pięknym dniem, no i można się z tego cieszyć, słońce świeciło. Jeszcze teraz jak z Anią wracałyśmy yy, od yy, babuni, to samochód, w samochodzie termometr pokazywał dziesięć stopni, a to już jest ciemna noc. Więc yy, można się cieszyć, bo tyle opału nie idzie. No a to już jest powód do zadowolenia, bo gdyby był czaskający mróz, no to tego opału by szło dużo więcej. No i tak, jutro mam plan właśnie zająć się kwiatami, bo one mnie już bardzo wołają. Przez święta to wiecie, to było tylko taki szybki tur z konewką, ciach, ciach, ciach podlać, żeby przeżyły po prostu, żeby przeżyły. A teraz muszę się pochylić nad każdym po kolei, yy, zobaczyć, czy go coś nie męczy, czy go coś nie trapi, yy, bo widzę, że na niektórych, jak Wam tu już pokazywałam, listkach i pokazała się i nie wiem, czy to jest grzybica, wygląda jak grzybica, bo grzybica jest, to, ma, to są takie żółte, brązowe plamki z taką obwódką żółtą, albo odwrotnie. No w każdym razie to tak jakoś wygląda. Więc nie wiem, co to może być, bo podlewam dość skąpo te kwiaty zimą, bo wiem, że tutaj żaden problem zimą jest przelać kwiaty, bo nie ma takiej asymilacji, nie ma tyle światła dziennego, ta asymilacja nie przebiega tak długo jak zazwyczaj latem, a do tego jest potrzebna woda. I kurczę, grzyba wyhodować tutaj to żaden problem. Więc tak, muszę się przyjrzeć, a tym jeszcze tutaj cieszę się tym tłem, które mam tutaj, czyli choinką. I dajcie znać, do kiedy wy macie choinkę, kiedy rozbieracie. Słuchajcie, ja pierwszy raz od długiego, długiego czasu, od bardzo wielu lat mam żywe drzewko. Ono stoi w takiej miseczce z wodą, tak jest skonstruowany ten stojak. I na razie to jest co prawda jodełka, ale nie spadła z niej ani jedna igiełka. A ona stoi, no, nie wiem, ze dwa tygodnie już? Albo i lepiej. Yy, I jeszcze bym chciała, żeby trochę postała, no bo to, to tak wiecie, yy, raz, że fajnie, tak? Dwa, że tak szybko nie będzie, a trzy, że każdy lubi ubierać choinkę, nikt nie lubi rozbierać. Napiszcie mi w komentarzach, czy macie choinki jeszcze? No i jeszcze na pewno macie, ale do kiedy macie? Yy, I czy wolicie ubierać, czy rozbierać? To jest takie trochę retoryczne pytanie, no ale <laughs> kiedy rozbieracie swoje drzewko?
Bo ja się z moim tak szybko jeszcze pewnie nie rozstanę, bo wygląda całkiem, całkiem fajnie. No nic, kochani, na dzisiaj e, kończę ten vlog, chociaż nie był jakoś specjalnie bogaty tematycznie, <laughs> ale czasami też tak bywa. A ja dzisiaj będę sobie, y, zmontuję tego vloga i będę sobie intensywnie myślała o swoich planach. I dajcie mi też znać w komentarzach, czy macie jakieś fajne plany y, na przyszły rok do realizacji. A jeżeli nie macie, to zróbcie sobie, choćby to były jakieś drobne rzeczy, choćby to były... Yy, no, no nie umiem wam powiedzieć, no każdy ma inne jakieś y, swoje marzenia, y, jakieś y, rzeczy do zrobienia, takie, które lubicie, albo takie, które niekoniecznie chcieli, chciało się zrobić. Ja też takich całe mnóstwo mam i wiem, że będę musiała je uwzględnić w swoich planach. I no, no ale trzeba będzie y, to zrobić i y, fajnie jest z tych później drobnych schodków odhaczać sobie po kolei, o ile taką możliwość mamy, bo czasami my sobie planujemy, a życie dyktuje nam zupełnie coś innego. No ale próbować trzeba. A tymczasem życzę Wam, kochani, miłego dnia i do juterka. A ja muszę zajadać cytrusy, żeby się nie zepsuły.